Dziękujemy za zainteresowanie ofertą Snowflake w zakresie obsługi hurtowni danych. Organizacje tworzą hurtownie danych, aby przechowywać w jednym miejscu ogromne ilości generowanych danych. Chcą mieć możliwość szybkiej ich analizy i sporządzania raportów, aby umożliwić analitykom i użytkownikom biznesowym podejmowanie trafnych decyzji. Ponadto ważne jest dla nich to, aby utrzymanie takiej hurtowni nie było skomplikowane i nie generowało nadmiernych kosztów. Jednak tradycyjne hurtownie danych mają pewne cechy, które uniemożliwiają osiągnięcie tych celów. Administratorzy baz danych spędzają dużo czasu, próbując ręcznie dostrajać swoje hurtownie do szybkiego działania wraz ze zmianą skali, ale problemy z wydajnością są stale obecne. Niemało czasu zajmuje im też rutynowe utrzymanie baz danych, a z powodu dużej skali i problemów z wydajnością narzędzia analityczne i platformy Business Intelligence działają nieefektywnie. Przez co tylko ograniczona liczba użytkowników może przeprowadzać niepełne analizy na niekompletnych danych. Platforma Snowflake na ratunek. Snowflake pozwala na przechowywanie wszystkich ustrukturyzowanych i częściowo ustrukturyzowanych danych z całej organizacji w jednym miejscu, co daje szerokie możliwości w zakresie ich wykorzystania, np. do hurtowni danych, jezior danych, inżynierii danych, nauki o danych lub udostępniania. W efekcie dane są dostępne dla szerokiego grona użytkowników wspierających działanie organizacji. Snowflake działa w trzech najważniejszych chmurach, dzięki czemu istnieje możliwość wyboru dostawcy. Snowflake rozwiązuje problemy tradycyjnych hurtowni danych. Automatycznie obsługuje kwestie związane z dostrajaniem wydajności, automatycznym buforowaniem i optymalizacją zapytań, mikropartycjami i innymi funkcjami. Ponadto Snowflake automatycznie wykonuje różne czynności z zakresu administracji bazą danych, takie jak alokacja pamięci, planowanie pojemności, skalowanie zasobów, szyfrowanie oraz wykonywanie kopii zapasowych i instalowanie uaktualnień. Automatyzacja tych zadań wpływa na poprawę niezawodności systemu, dzięki czemu administratorom baz danych pozostaje więcej czasu na bardziej produktywne zajęcia, takie jak znajdowanie i wprowadzanie nowych źródeł danych. W końcu prawie nieograniczone możliwości Snowflake w zakresie powierzchni do przechowywania, skalowania i szybkości działania pozwalają analitykom wykonywać dowolne zapytania w dowolnym czasie na aktualnych i pełnych danych, aby szybko uzyskać odpowiedź.
Dodatkowo dostępny jest szeroki wachlarz rozwiązań partnerów w zakresie Business Intelligence, ETL oraz zarządzania danymi. Platforma Snowflake ma tysiące zachwyconych klientów korzystających z hurtowni danych. Wśród nich jest firma Cap Specialty, dla której skalowalność i szybkość Snowflake stanowi nieocenioną wartość. Przygotowywanie miesięcznych sprawozdań, które kiedyś trwało 2-3 dni, teraz zajmuje tylko 45 minut. To aż 120 razy szybciej. Dzięki analizie większej ilości danych, w tym także tych częściowo ustrukturyzowanych, firma podejmuje trafniejsze decyzje. Już nie zdarza się rywalizacja o zasoby pomiędzy zapytaniami i zadaniami ETL. Ponadto pracownicy obsługujący hurtownię danych nie są już przeciążeni, ponieważ nie muszą wykonywać żadnych czynności konserwacyjnych na platformie Snowflake. Jeśli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób platforma Snowflake może odmienić sposób posługiwania się danymi w Twojej organizacji, zarejestruj się, aby uzyskać bezpłatną wersję próbną już dziś.